Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywamy wypuszczanie Antka. Jest ze mną Ksawery i moja siostra tam coś.
Elo siemaneczko, widzowie.
No i trzeba przynieść najpierw Bellę. Dlatego Ksawery ja wyciągnę jej to.
Daj mi to, Bartosz.
Nie no, to włożymy tutaj. O. Pyk. <clears throat> No i Ksawery przenieś klatkę, a ja przyniosę tutaj Antka, więc widzimy się za chwilkę. No i kochani, tu jest Antuś i go przenosimy. Więc no. Moi kochani, jest tutaj Antek. Złapę go, wypuszczę. Chodź, Antuś. Antuś. Chodź. Chodź.
Ucieka.
Staram się choćby trochę go nakamerować, ale to nie jest takie łatwe. No i tam jest Antuś. Weźcie, nie pokazujcie tylko twarzy, żeby później nie było, że RODO. O, Antuś. O, poleciał. Daleko. Tam se teraz usiadł. No to my szukamy piórek. O, Antuś, co ty robisz? Uwaga, szukamy piórek. Nie będę pokazywał tutaj, więc to... No i Antuś sobie lata, nie mogę znaleźć gdzieś tego. Tego patyczka. On mi jest potrzebny dosyć. Nigdzie tutaj nie ma. Może, gdzie jest Antek?
A to co ja? Nie.
Gdzie jest Antuś?
Tu.
Antek, tutaj jesteś. Dobra.
Teraz tu jest.
O, niech odleci. Nie panikujcie, nie panikujcie, bo on się bardziej was boi niż wy jego.
Tu dom.
Tutaj może gdzieś jest. Nie. Tu. Nie ma tutaj nigdzie, nie widzę. Szkoda, dobra. Mniejsza z tym. To widzimy się za chwilkę. Jak Antek trochę polata. No to moi kochani, minęły 2 godziny, co nie Ksawery? I łapiemy Antka. Musi się tylko zamknąć okno, żeby on po prostu nic nie widział. I go złapiemy. O, wy też kurde nic nie widzicie. Cholerka jasna.
I teraz.
O, dobra. Nic nie widzicie, więc chwilkę, ja go tylko złapię. Moi kochani, złapałem Antka. No i teraz wam zasubskrybujcie mój kanał i wejdźcie na Instagrama ptaszków. Zaraz wam podam nazwę. No i wam wszystko po prostu pokażę. Dobra, moi kochani, to jest Instagram ptaszków. No i dzisiaj wrzucę też relację. Więc no, więc cześć, elo.